Się, że 12 robiłam i na treningu 8 powtórzeń 12, ale teraz już mam tak, że robię dwa razy 12 12 powtórzeń w tygodniu, nie? Żeby oszczędzać tyle ciężaru, żeby później, że może wtedy mi się uda na ósemkę przeskoczyć. Bo ja na ósemkach też
No. Też to zrobię. Możesz.
Ale dwa razy robię 12 powtórzeń.
Też 9,3 czy zdejmujesz do 8?
Nie, zrobię ty.
Deload w chuj.
Czy bo to już jest taki mój full właśnie, że jest to takie zawieszenie, że nie potrafię dłużej więcej.
To deload.
Aż w końcu będziesz mogła na ósemkach zrobić 15.
No wiem, no ale to jest dużo 12,5 na 15.
O, jak ładnie. Poziomo.
Teraz to tylko, żeby się nie rozjebać.
Ty, a szyję pilnuj.
No.
Odpierdalasz trochę.
Wiem.
O, teraz dobrze.
W ogóle mniej pojadłem i
Płaski w chuj, no. Weź się odwróć.
więcej żył wychodzi.
Weź się odwróć, bo nikt mi nie uwierzy, kurwa.
Ale co tam jest?
Żyły na kapturze? No big deal. Ja pierdolę.
Na kapturze?
Umówię cię do lekarza, bo to jest... To kurwa nie powinno być naprawdę. Coś jest, Robur, naprawdę nie tak z tymi żyłami.
No to sam. Uważaj, saker na sztangę.
O! Czuję, że żyję.
3, 1.
3, 0. A jeszcze.
Serio mi to przeszkadza, serio, jak się tak obraca sztangę.
Kurwa, wiem.
Masakra. Nie mogłem w ogóle jej przesunąć, żeby dobrze leżała.
Wiem, niestety mamy chuj obracające się sztangi.
Ja pierdolę.
Nie wiem, czy to będzie widać, ale...
Ale poszłoby 14.
No krzywe są strasznie. Ej, dobra, może tak w skrócie, co kto tu dzisiaj robi. To robur deload, tak?
No ja tam mówiłem, że wy wszyscy robią górę. Robur ma deload, ty masz ten swój plan kaleki do...
Ponczur ma full body.
Od kaleki do... Nie kaleki.
<laughs> Ponczur robi full body.
No.
Nie załamuj się, Ponczu, tak dobrze ciśniesz.
I tak po 12 miałem robić, chuj, że mam więcej siły, nie można przesadzać.
No więc właśnie.
Ja mam pytanie do widzów. Czy męska sylwetka, czy kulturystyka? Piszcie na dole w komentarzach.
Ale że ty, czy że która jest lepsza kategoria?
Nie, że ja. Że ja. Pode mnie.
No dobra.
Wiadomo, że męska.
Wiadomo, że męska, ale nie sugerujmy nic.
Ja mówię kulturystyka. No ale to...
Czyli jest 2-1.
Ta.
A, w juniorach kulturystyka, ale już dalej to nie.
Tak.
No tutaj bikini czy męska sylwetka?
Nie widzę sensu.
Bikini. Bikini.
Czy women physique?
Nie ma kategorii.
Ja widzę Robura w women physique.
Skurwysyn fizik.
Ale podobny jesteś masą do tych kobiet na Mr. Olympia. Ja myślę, żebyś ty je tam rozjebał. Tylko silikony trzeba ci zrobić. Choć się wiem? No trzeba jednak.
Troszkę łokcie.
No ale po martwym pewnie bym nie zrobił.
Nie jest tak źle.
Czego?
Po martwym mówię, że bym nie zrobił tyle.
Spałaś?
Nie.
Dźwigałaś?
Napierdzielałam.
Z tą serią barki najważniejsze. To i tak nie mam tego w planie.
Dobra, już przytnę.
3, 4.
Zajebiście.
Teraz to rozpierdoli. Rage.
Ja mówię, rozpierdolę.
Włącz złość. Tak, to jest to.
12, nie?
No.
Tak nie robię.
Nie będę się przeciążał, bo te barki muszę zrobić mocno.
A jak masz ładowarkę przy sobie?
Zostawimy bez tęczy.
Tylko jakiś moment, gdzie Kaja ma minę normalną. Żeby na zawsze nie zostało to.
Może być.
Suchość.
W Sopocie i tak weźmiemy jakieś fajne foto.
Właśnie przecież zaraz są.
Raz, jebać.
Może zrobimy na tle takie grupowe. Z armią.
Jest suchość.
No właśnie, żeby Anka jeszcze była.
Fajnie się podsuszyłeś, idealnie tak. Na ten sezon.
Akurat na plażę, nie?
No.
Nie sprzątnij.
I
Bo byłeś tak troszkę już podlany.
te twoje słowa szczere.
Co powiedział?
Spytaj się.
Co powiedziałeś?
Nie, że był podlany.
Owca? Gdzie kurwa?
W kwietniu, znaczy w tym marcu.
Kto ma lepszego buca? Napnij.
Wyłącz kamerę.
Będzie po twarzy z limo. O.
Po twarzy poznacie, kto ma lepszego. Zdradza mina.
Fryz.
Presja w chuj. No to przypnij, no.
No to też przypnij razem.
No to tu przypnij. Ale nie tak.
A jak?
No tak od boku.
Na dole.
Czemu?
Wspinam cię rękami.
No bo tak mam lepszego widzę.
No
Ja się
Już 5 razy większa.
ja wszędzie do ciebie.
Chociaż wierzchołek masz lepszy w chuj.
No.
Dobra, dam ci się skompromitować.
No.
No przypnij ten swój.
No.
Bez kitu, tak lepszy.
Nie no, ale weź teraz tak od wewnątrz. No. I teraz patrzcie.
Teraz.
Jaki niefortunny zbieg zdarzeń spotkał mnie. Gdzie jest kurwa biceps?
Oj tam. Oj tam.
Dobra, ty masz większy tyłek i cycki. <laughs> Jest równowaga.
O, tak piszą.
Tak piszą, jest równowaga.
Tak piszą.
<laughs>
No.
Chłopie.
Ten już serię on robi.
A może nie saper, tylko że sapie. He, he, he.
Sapie.
Nie saper, albo saper, bo sapie. Kurczę ser.
Chuj z tym podciąganiem. Nie robię w takim razie.
Idealnie jest teraz stary.
Co?
Mówię, że idealne radio.
Skupienie.
Na siłkę. Spokój, cisza, nie jakieś...
Ta.
Nie?
Tak. Proste.
Nie jakieś murzyny.
Tak.
A ja po się wpierdalam na 20.
Ta jak ciśnie dalej i dalej.
A ja się wpierdalam.
A 22.
Ja też się wpierdalam. To powoli.
22. Gdzie jest drugie 22?
Ja też, tylko zrobię.
Gdzie jest drugie 22?
Kurwa.
Ej, Piotrek jest oburzony.
Zajebiście.
Na przygraj Piotrka.
Mówię spokojnie, gdzie jest 22, to nie rozumieją.
Ciska ktoś 2,5 czy to są? Chuja, różnica.
Tam są.
Gdzie?
Przy owcy.
Co?
Zasłaniasz mi lustro, nic nie widzę.
O! Roid Rage. No, no, spokojnie.
Nie wiem, czy ja robię dobrze.
Sam się tu wcześniej na mnie wydzierał, żeby lustro zasłoniłem.
Dobrze, musi być.
Nie, nie musi być. Serio, może być 100. Nagrywasz?
No?
Chuj, nie robię tego już. Pierdolę rano z beki.
Wiecie, dlaczego saker teraz jest saper? Bo sapie między seriami, sorry saker.
Po czym rozpoznać samca alfa, że robi na stojąco.
Przecież on stoi, mordo. Teraz skacze. Już. Ja pierdolę.
25. 45 robił.
Ty niepotrzebnie ten manual bierzesz.
Co biorę? A.
Dobra, tu tak nieciekawie, ale tu jest ciekawie z tyłu. Ten bark. Te żyły.
No, dzisiaj saker mnie zaraził. Jakby super seriami to od razu podciąganie.
O.
Już tam.
Po czym rozpoznać alfę?
Ja się tylko rozgrzewam, mordo. Props, to było dobre. Jak chuj ci w dupę, też bym tam robił, jakbym miał zdrowe bary. Kurwa, jakbym jechał na psychę, zaraz tam pójdę. Chuj ci w dupę, wolę być beta. Robię.
Dobra, serię.
Czekaj.
Damn.
Fajne ujęcie.
Więc serii ma wzrostu zwiększenia
Dawaj. Yeah, mocno. Dawaj, góra.
Ładnie.
I 2 po 12, wiedziałem, że ledwo przeżyję.
One way ticket to Snap City.
One way ticket.
Ale wysiadł w porę przed ostatnim przystankiem.
Kurde, tak.
No luj. O, Piotrek nagrywa z przekupu.
Specjalnie dla ciebie na palcach, żeby cię lepiej było widać.
Dzięki, Piotr. No weź już jak coś ten, dobre te kwiaty.
Dobre, bardzo dobre.
Masz stamtąd pączu moje bary na.
Dobrze. Wszyscy na lato redukują, pojebało im się.
O, każdy taki suchy. Co jest?
Ta. Jak to nie sezon?
Ile co tam nagrać?
Sezonowcy.
Sezon to jest w kwietniu. Jak się zawody zaczynają.
Masło dzisiaj, w ogóle tego nie czuję.
Pokaż im saper. Pokaż im saper. Pokaż im, jak świetny jesteś.
O! No. On jak sobie ustawił ten na bary. Kurwa, nie da się. 90 stopni weź, to dopiero poczujesz.
3,5.
Nie biorę nigdy 90 stopni.
Nagrasz mi poczuł serial, albo robur, bo robur miał koncepcję.
Zawsze robię minimalnie odchylony. Bo mi ciężko zarzucić te hantle na 90 stopni, to byś mi musiał pomagać. Ja mam krótsze nogi niż ty. Nie podeprę sobie tak kolanem.
Słabszy moment mięśniowy.
Nagrywał już.
Do rzucenia handla.
Kurwiony do końca dnia.